Witam w kolejnym odcinku programu Świdnik TV. Dziś naszymi gośćmi są pani Małgorzata Mazurek, Karol Gibuła i Edyta Smus z grupy literackiej Metafora. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek chciałabym was zapytać o samą pasję do literatury, do poezji. Jak ona się w was zrodziła?
<clears throat> Jeżeli chodzi o mnie, to było tak, że brakowało mi w Świdniku troszeczkę takich wydarzeń literackich. I zobaczyłam, że są osoby piszące też tutaj w naszym mieście. Poprzeglądałam troszeczkę prasę, różne materiały, wywiady i zorientowałam się, że jest taki tutaj w Świdniku poeta, nazywa się Karol Gibuła. Teraz nie trudno jest dotrzeć do kogoś tak naprawdę poprzez media społecznościowe. Skontaktowałam się z nim, spotkaliśmy się, wymieniliśmy się tomikami. I jakoś wpadliśmy na taki wspólny pomysł, żeby coś zacząć po prostu tak jakby literacko w Świdniku działać. Ja powiem szczerze, że uwielbiam literaturę, uwielbiam książki, poezję. Czytam praktycznie cały czas, można <laughs> powiedzieć, że to jest taki mój nałóg. Później miałam swój wieczór literacki ze swoim tomikiem, promocję swojego tomiku i dowiedziała się o tym wydarzeniu Małgosia. Małgosia przyszła na ten mój wieczór i jakoś poznaliśmy się tutaj potem już razem i razem postanowiliśmy coś działać.
Czyli tak naprawdę ta literatura was ze sobą połączyła.
Tak,
Tak.
Tak.
dokładnie.
Tak, można tak powiedzieć.
Nasza przygoda zaczęła się, Edytko, już w teatrze, bo poznałyśmy się w teatrze na spektaklu i w momencie, kiedy dostałam zaproszenie od Edyty, byłam na wizycie studyjnej we Włoszech i miałam taki gorący czas i tak naprawdę poszukiwałam takiej ciszy, spokoju.
Tak.
I w momencie, kiedy dostałam to zaproszenie od Edytki na wieczór poetycki, to pomyślałam sobie, to jest to. I chciałam się znaleźć bardzo w tym miejscu. I kiedy już przyszłam na ten wieczór, powiem szczerze, że Karola poznałam dopiero na wieczorze. Wcześniej Karola nie znałam, w ogóle nie wiedziałam, że pisze. I dla mnie to było takie zaskoczenie, że tacy ludzie są w Świdniku, słuchajcie. Później dowiedziałam się o kolejnych osobach i szczerze mówiąc, ta moja podróż zaczęła się tak jakby nabierać takiego tempa. Zapragnęłam tak jakby rozkochać się w literaturze, w poezji, dodatkowo jeszcze też w muzyce, bo na naszych wieczorach też mieliśmy właśnie osoby, które nam akompaniowały. I postanowiłam dołączyć. Wtedy jeszcze była grupa literacka. I zaczęliśmy, to był taki burza mózgów. Zaczęliśmy wtedy Edyta, Karol, zradzała się w ich głowach tak jakby myśl nazwy. I wtedy Karol z Edytą rozpoczęli przygodę
Tak, nastąpiła taka po prostu nasza, można powiedzieć, burza mózgów, gdzie no skoro razem chcieliśmy generalnie coś tworzyć, no to wiadomo, no każda grupa musi mieć jakąś swoją nazwę, musi mieć swoje logo. I wtedy tak zaczęliśmy intensywnie myśleć i tak padły pomysły nazwy grupy Hydra, Chimera, aż w końcu Edyta wpadła na pomysł, żeby grupa nazywała się Metafora, z tego względu, że a to metafora
Skrzydła, prawda?
skrzydła metafory, być uniesionym na skrzydłach metafory. Także stwierdziliśmy, że to jest właśnie
I w ogóle też, tak, w ogóle też sama nazwa jest bardzo ładna, wpadająca w ucho. No i wiadomo, poezja, prawda, a nawet i proza, którą tutaj Małgosia pisze, kojarzy się z metaforami, kojarzy się z tym, że z osobami piszącymi, prawda, że wszystko można tak jakby przełożyć na te piękne metafory, co chce się powiedzieć w poezji. No i uznaliśmy, że ta nazwa będzie brzmiała najlepiej i tak jakoś do nas przylgnęła, muszę powiedzieć. Jakoś tak
Przyjęła się.
dobrze nam z tą nazwą jest, o tak może powiemy.
Dobrze się z nią czujemy.
tak jest.
Dobrze się z nią czujemy, tak, tak.
Tak.
Już byśmy się inaczej nie nazwali teraz.
Nie, już inaczej byśmy się nie nazwali.
A jak działacie? Jak wyglądają wasze spotkania? Na czym się wtedy skupiacie? Czy na przykład czytacie swoją twórczość, czy może interpretujecie twórczość kogoś innego?
Ja może powiem, że tak jakby my nie zamykamy się w jednym schemacie takiej działalności, ani nawet w jednym miejscu, o czym za chwileczkę. I prowadzimy takie różne filary naszej działalności. A są to spotkania tematyczne. Na przykład mieliśmy wieczór z poetami wyklętymi, mieliśmy wieczór z poetami, wieczór taki zaduszkowy z poetami, którzy już nie żyją. Interpretowaliśmy ich wiersze. To się odbywało w ten sposób, że czytaliśmy, recytowaliśmy wiersze, zapraszaliśmy również publiczność, z którą potem o tych wierszach dyskutowaliśmy. Następnie też prowadzimy wieczory autorskie. Jeżeli ktoś by chciał, ma już dużo wierszy, myśli o swoim tomiku, ale nie wie, jak to rozpocząć, z której strony, to też zapraszamy do nas i jak najbardziej my pomożemy taki wieczór autorski zorganizować. Organizowaliśmy, już wiemy, na czym to mniej więcej polega. Prowadzimy też taką działalność, można powiedzieć, interaktywną, czyli zapraszamy osoby, które mają przynajmniej jeden wiersz napisany, jeden albo kilka, i mają te wiersze w szufladzie, żeby się ujawnili, żeby przyszli do nas, pokazali nam te wiersze. I co jest bardzo ważne, to my nie oceniamy tego pod kątem merytorycznym. My się tak bardzo cieszymy, że ktoś w ogóle w tej dobie obrazkowej, można powiedzieć, gdzie tylko to jest smartfon, komputer i tak dalej, prawda? Że ktoś siada nad tą czystą kartką i coś mu do głowy przychodzi, coś pisze. Jest to dla nas tak cenne, że postanowiliśmy tego nie oceniać, tylko cieszyć się razem z tą osobą, że coś napisała, cieszyć się tym wierszem, cieszyć się tą chwilą, kiedy ta osoba czyta. Oczywiście, jeżeli ktoś poprosi o taką ocenę, to też jest to jak najbardziej możliwe. Także to są takie trzy filary. A jeżeli chodzi o miejsca, to tutaj prowadziliśmy swoją działalność w kawiarence artystycznej MOK. Tam były takie bardziej spotkania kameralne, ale też były większe. I tutaj motorami tych wydarzeń była Gosia i Karol i oni troszeczkę też opowiedzą, bo były też wydarzenia nie w blasku świec, jak to się mówi potocznie, tylko też większe takie troszeczkę w blasku słońca.
No tak, bo można was było też spotkać w plenerze.
Tak.
Dokładnie. Ja tutaj może pokażę taki wachlarz. Wszystko się nie da pokazać. Zaczęliśmy od zaduszek. To był rok 2016, październik. I ten nasz wachlarz postanowiliśmy w plakatach tak jakby taką ścianę zrobić nad jednym wydarzeniu i zobaczyć, jak to wyglądało w przeciągu roku. Jak to wyglądało wydarzenia w plenerze. Jeden rok mieliśmy taki dosyć burzliwy, Karolu, prawda?
Tak, tak.
Bo postanowiliśmy wyjść naprzeciw i wyjść do ludzi. Co to znaczy? Postanowiliśmy zorganizować wydarzenia, które były oparte wcześniej na scenariuszu. Zaprosiliśmy do tych wydarzeń naszych przyjaciół i postanowiliśmy, że te wydarzenia będą na skalę taką bardziej lokalną, bardziej taką, że nie tylko tutaj na miejscu, tylko postaraliśmy się wymyśleć trzy takie wydarzenia większe. Pierwszym było literackie pranie, potem była moda na słowa i na końcu, Karolu, był pomysł z szafy.
Z szafą.
Szafa to było wydarzenie tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury, to była wystawa.
Poezja w szafie.
Dwa wcześniejsze wydarzenia miały za zadanie tak jakby pokazać ludziom, że sama literatura to nie jest tylko recytacja. Postanowiliśmy stworzyć takie mini widowiska. I na scenie, zapraszając właśnie do uczestnictwa naszych przyjaciół, pomyśleliśmy, że to będzie w takiej formie troszeczkę rozrywkowej, że nie takiej monotonnej, że nie siadamy przy blasku świec, jak to wspomniała Edyta, tylko jesteśmy otwarci. I te widowiska miały za zadanie tak jakby zachęcić nie tylko uczestników, pasjonatów słowa, bo takich ich nazwaliśmy, do uczestnictwa w naszych tych właśnie kameralnych. Teraz, Karolu, może powiesz o literackim praniu?
Stwierdziliśmy, że, znaczy może zacznijmy od tego, że tutaj całe te nasze wydarzenia opierały się o takie nasze generalnie koszulki z cytatami, na których chcieliśmy promować ogólnie lokalnych poetów, bo no wiadomo, ktoś tutaj na nasze wydarzenia przychodził i stwierdziliśmy, że naprawdę niektóre wiersze nadają się generalnie, no super, po prostu się nadają na cytaty na koszulkach i podczas naszego literackiego prania to wyglądało tak, że te nasze koszulki, one były prane, tak?
Tak, była pralnia, była tara, były bańki mydlane.
Podczas jednego widowiska, także to naprawdę to wyglądało niesamowicie.
Tak, działo się.
Czyli pomysł.
Wszyscy byliśmy ubrani na biało, mieliśmy lniane takie stroje, były dzieci. To było takie przedsięwzięcie dosyć większe, tak?
Tak, tak, bo to już było pierwsze z naszych takich wydarzeń pod patronatem burmistrza.
Tak. Patronaci medialni też byli, lokalne gazety,
Tak, tak. Tak, i to właśnie wyglądało tak, że te nasze koszulki, które były prane, potem wywieszaliśmy je na sznurki, że
media.
Ale to też jednocześnie takie odzwierciedlenie waszej nazwy. Metafora, pranie literatury gdzieś tam w tej pralce.
Tak. Tak, tak. To był taki pomysł właśnie, to literackie pranie, wieszanie na tych sznurach.
Takie może dość dosłowne.
Wtedy też premierę miała moja bajka, jedna z pierwszych, i ona właśnie była tak jakby odczytana i w formie takiego właśnie widowiska. I wtedy właśnie były rozwieszane te koszulki, było podczas właśnie recytacji, było pranie. I to tak wszystko zgrało się właśnie w czasie, że to widowisko stało się takim nie tylko samą recytacją, ale właśnie taką formą jakby takiego mini spektaklu.
A jak mieszkańcy reagują na wasze działania? Czy oni też czują się zachęceni do sięgania po poezję, po prozę?
Czują się, jak najbardziej się czują zachęceni. Mamy takie sygnały od ludzi, że ktoś napisał jeden wiersz, potem pisał więcej. Mamy też sygnały, że ktoś na przykład od dawna nie śpiewał już poezji, a później wziął gitarę i zaczął właśnie czy do swoich wierszy, czy do innych układać muzykę, śpiewać do nich. Także ludzie też mówią, że z tych naszych wieczorów wychodzili tacy jakby oczyszczeni, tacy bardziej uduchowieni. Niektórzy wspominali, że był to dla nich taki mentalny odpoczynek od wszystkich jakichś swoich spraw, problemów. Także oddźwięk jest tutaj naprawdę bardzo duży. Nawet niektórzy potrafili podejść do nas na ulicy i spytać się, a kiedy jakieś wydarzenie, a kiedy coś będzie, bo ja bym tak chętnie przyszedł tutaj na państwa jakiś wieczór, kiedy będziecie coś robić? <laughs> Tak, tak, bardzo przyjemne oddźwięki są naprawdę.
Czyli taki przyjemny odbiór.
Mhm. Widać, że ludzie po prostu są też, staramy się wytworzyć taką atmosferę relaksu, żeby też się nikt nie stresował, że będzie jakiś tam oceniony z jakiejś strony, tylko żeby się zarelaksował i poczuł dobrze, bo tak naprawdę tylko wtedy mają sens takie spotkania. I staramy się też właśnie o tą interaktywność, żeby też ludzie, my do ludzi, a ludzie tak jakby do nas, żeby coś też właśnie mówili, żebyśmy właśnie mieli ten jakiś tam taki, no taki oddźwięk, że im się podoba, że warto przede wszystkim to robić. No i myślimy, że w porządku. Zawsze jakaś tam publiczność była <laughs> na wszystkich naszych wydarzeniach. <laughs> Nie było tak, że nie było nikogo.
Także
Wspomnieliście też na początku, że sami też piszecie. Chciałabym wiedzieć, jak tak naprawdę ta grupa wpłynęła na waszą twórczość. Czy czujecie, że dzięki niej rozwinęliście skrzydła?
Ja powiem może o sobie, bo Edytka i Karol mają już swoje tomiki. Ja natomiast tych tomików jeszcze nie mam. <laughs> I dzięki metaforze otworzyłam się. Ja zajrzałam do swojej szuflady. Dzięki temu, że tak jakby z dna oceanu wyławialiśmy te perły, to ja pomyślałam sobie, że ja sobie poszukam u siebie w szufladzie, tak? I wtedy zrodziła się taka myśl, żeby przelać na papier pewne myśli, które miałam gdzieś tam zaszufladkowane. I dla mnie to było takim bogactwem harmonii duszy i ciała. Bo potrzebowałam tego od dawna. Wiedziałam, że to jest dla mnie taką bezpieczną oazą. To miejsce było takim miejscem, w którym czułam się swobodnie. Dobrze, ja czułam się taka spokojna, wyciszona. I to dawało mi właśnie takie poczucie, że skoro inni mogą, skoro poznałam tyle wybitnych twórców, tak? Poetów, twórców, pasjonatów słowa, to odważyłam się wyjść tak jakby do ludzi, tak? Nie tylko chować tego w szufladzie, ale podczas wydarzeń ja dostałam od metafory taką okazję do tego, żeby inni mogli zapoznać się z moją twórczością. I to jest moim takim właśnie bogactwem. Dziękuję wam za to.
No właśnie, bo jesteście grupą literacką, czyli skupiacie się tak naprawdę i na prozie, i na poezji. A jakie książki, jakich autorów lubicie czytać?
Ja może tutaj się nie wypowiem. Ja akurat jestem osobą, która takim ewenementem i ja generalnie nie czytam książek, aczkolwiek po prostu sporo piszę poezji, także tutaj bardziej może Edyta z Gosią się wypowiedzą.
Ja powiem może o poezji, bo ja czytam jednak bardzo dużo poezji, także moim takim najbardziej ulubionym twórcą jest Stet, czyli Edward Stachura. Bardzo lubię jego wiersze, jego piosenki, jakoś tak najbardziej do mnie przemawiają. Następnie Charles Bukowski. Tworzy taką poezję bardzo, bardzo prawdziwą, czasami z jakimiś nawet elementami przekleństw, ale one są tak w tą <laughs> poezję wplecione, że po prostu to jakoś w jakiś tam sposób nie razi. Bardzo lubię też Sylwię Plath, to jest taka amerykańska poetka. Też pisze dosyć taką trudną poezję, ale ja się jakoś tak z nią rozumiem, że tak powiem. No i właśnie przyłapałam się na tym, że to wszyscy są tak zwani poeci wyklęci, którzy gdzieś tam nie byli docenieni w swoich czasach, tylko dopiero później. Rafał Wojaczek tak samo, Andrzej Bursa, czyli takie mocne postaci, mocne nazwiska, mocne hasła i spojrzenie na świat. Żeby było coś jeszcze takiego bardziej delikatnego, kobiecego, to też Anna Kamieńska.
patronka naszej biblioteki. Też bardzo ją lubię, też takie piękne tworzy właśnie poezję taką piękną kobiecą.
Zresztą też troszeczkę ze Świdnikiem związana też przez rodzinę.
Tak. I ze Świdnikiem, tak, związana. Także to są tacy chyba najbardziej ulubieni, <laughs> można powiedzieć.
Pani Małgosiu?
A ja powiem o twórcach naszych lokalnych. Ja rozkochałam się, pierwszy wieczór taki, jaki miałam, to był wieczór Joanny Pąk. Ja jeszcze wtedy nie mieszkałam na stałe w Świdniku i pomyślałam sobie, że chciałabym, tak bardzo bym chciała być na jej wydarzeniu. I Joasia przyjechała do nas, do naszej miejscowości. I wtedy, słuchajcie, dla mnie to był taki cios, ale taka radość, że są takie osoby, tak? I to są osoby lokalne, które no tak nie wszyscy znają te osoby. Joasia dała mi poczucie takiego bezpieczeństwa, że mimo to, że każdy z nas jest różny, inny, to możemy dać sobie i innym taką radość. Radość właśnie słowa. Czyli dzięki słowu docieramy do serc ludzkich. Kolejną osobą, Joasia oczywiście przychodziła do nas na nasze wieczory, i kolejną osobą jest siostra Klara. Siostra Klara też miała właśnie tutaj w kawiarence artystycznej swój wieczór autorski i ona jak tutaj była w Świdniku, wówczas nie znałam jej. Poznałam ją też tutaj właśnie na wieczorze i te wiersze jej dawały mi takie poczucie, że to jest siostra, to jest religia. Ale to nie było tak jakby stricte o samej religii, o samym Bogu, tylko to było o przyrodzie, o świecie, o tym wszystkim, co nas otacza. I kolejną osobą jest Marek Połacki, który też występował u nas, miał swój wieczór autorski. I Marka znałam troszeczkę wcześniej i kiedy poznaliśmy się, Marek jeszcze nie miał tomiku swojego. I udało mu się ten tomik wydać i dla nas to było też taką radością, że możemy te osoby tak jakby innym ludziom pokazać. Ja wiem, że oni mieli swoje wieczory autorskie, wiemy, że też gdzieś tam brali udział w innych wydarzeniach, ale oni byli naszymi takimi perełkami, prawda?
Byli perełkami dlatego, że też zapraszali nas do recytacji swoich wierszy. To było dla nas takie piękne, że mogliśmy w tym tak jakby żywo uczestniczyć.
Tak, my uczestniczyliśmy.
Nie tylko słuchać, ale tak jakby dzielić się tym słowem poprzez to, że czytamy razem. Zarówno u siostry Klary tak było, jak i właśnie u Marka Pomałeckiego.
I oczywiście wiersze Edytki Smus. Na ostatnim wydarzeniu, Edytko, zabrakło mi twojego wiersza o czosnku. Słuchajcie, to są, Edytka pisze tak zwyczajnie, w sensie takim otaczającego nas świata. Ona pisze po prostu tak lirycznie, tak pięknie, że ona pisze o zwykłych rzeczach, a ja czytam tak, jakby to było, nie wiem, bajka. Karola wiersze są silne, choć nie wszystkie, ale ja się rozkochałam w Karola recytacji.
Dla mnie recytacja, dla mnie to wyciszenie i Karola głos taki brzmiący, to dawało mi takie poczucie spokoju, naprawdę. Tak jak Edytka wcześniej wspomniała, że ludzie, którzy wychodzili z naszych wieczorów, wiedzieli dokładnie, o której się kończy każdy wieczór, bo były plakaty, były godziny i czasem bywało tak, że nam było się aż tak trudno rozstać.
Nawet dosyć często tak było.
Tak, i kiedy tak, już patrzyliśmy, wiedzieliśmy i stąd powstał wieczorek kwadrans literacki, gdzie było coś takiego, że każdy chciał coś powiedzieć i wymyśliliśmy z Karolem, żeby każdy miał możliwość wypowiedzenia się, że to nie wyglądało to wydarzenie tak, że my siadamy i czytamy ten, czy recytujemy do danego wieczorku przygotowane wiersze, tylko zaprosiliśmy do uczestnictwa pasjonatów słowa i osoby, które brały udział.
<laughs> To tutaj Karol zawsze mówi, już trzeba iść, już trzeba iść, prawda? A tutaj... Mhm.
Także to było dla nas takie bogate, że to nie tylko my wychodzimy, tylko ludzie razem z nami uczestniczą w tym wydarzeniu.
Tak, i chcieliśmy tutaj generalnie przekonać ludzi, że no, poezja no, nie musi być czymś po prostu sztywnym. Chcieliśmy po prostu wyjść poza te wszystkie po prostu marginesy. A wiemy, że Świdnik tutaj gromadzi jeszcze sporo nieodkrytych talentów. Także mimo wszystko też przy naszych najbliższych spotkaniach, no to też zapraszamy, żeby mimo wszystko ktoś chociażby, no nie wiem, nawet jeżeli nie pisze, to może przyjść, pokazać siebie, posłuchać, a może też zaprezentować jakiś wiersz swojego ulubionego poety, też nie musi być swój, jeżeli się wstydzi. Takie osoby po prostu sądzę, że się po prostu otwierają, no, widzą, że w jakiś sposób my to wszystko prowadzimy i
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie tu nawiązać do wypowiedzi Karola, że jednym z naszych haseł też jest zapomnijcie o tym, czego nauczyliście się w szkole. Ale tutaj jest ukłon w kierunku tych polonistów, którzy naprawdę chcieli przekazać tą wiedzę o poezji i potrafili ją przekazać, ale nie wszyscy. Często było tak, że język polski, a zwłaszcza te lekcje, na których było coś o poezji, były nielubiane przez uczniów, dlatego że nie rozumieli tak naprawdę, o co chodzi w wierszu, a polonista też się nie jakoś tak nie kwapił do tego, żeby to w jakiś taki przystępny sposób przekazać. I dlatego chcieliśmy tak jakby, tak jak tu Karol też wspomniał, przybliżyć po prostu tak jakby poezję, przybliżyć wiersze, że nie są one czymś niezrozumiałym, ale wręcz przeciwnie, że każdy jest w stanie je zrozumieć, każdy jest w stanie nawet coś napisać od siebie. Także w ten sposób. Taka po prostu tak jakby misja, prawda, żeby tą poezję przybliżyć, żeby, tak jak tu Małgosia pięknie powiedziała, rozkochać też trochę ludzi w tej poezji. Chciałabym jeszcze powiedzieć o takiej wielkiej przyjemności, która mnie spotkała.
Jako członkinię Grupy Literackiej Metafora. Dostałam telefon ze szkoły od pani polonistki, z piątki dokładnie, od pani polonistki, od pani bibliotekarki, czy nie chciałabym poprowadzić zajęć takich poetyckich dla dzieci. Ja odparłam, że raczej dla dzieci nie piszę, ale owszem, mogę coś napisać na ten cel. Także to też było dla mnie super takie doświadczenie, że mogłam coś napisać dla dzieci. Z początku się trochę stresowałam, bo nigdy takich zajęć z dziećmi nie prowadziłam, ale poszłam, wymyśliłam jakiś swój wiersz. Dzieci musiały z niego wyciągnąć epitety, metafory, wszystkie te figury stylistyczne. Były to bardzo przyjemne zajęcia i okazało się, że nawet tacy piątoklasiści interesują się poezją i fajnie, bardzo fajnie mi się właśnie z nimi współpracowało. I chciałam powiedzieć, że liczymy na takie zaproszenia od szkół, będziemy przyjeżdżać i będziemy też tak jakby prezentować poezję dzieciom i przybliżać ją. Także to było takie też bardzo fajne doświadczenie i takie inne, taki jeszcze osobny filar działalności, można powiedzieć.
Poezja, chociaż piszemy ją na kartce, ma też duże znaczenie dla muzyki i wiem, że mieliście okazję współpracować z wokalistami.
Tak, na nasze wydarzenia zaprosiliśmy Kamilę Krzyszowiec, która nam wzbogacała nasze wieczorki cudowną grą na gitarze. Tak samo Monikę Kowalczyk oraz w jednym naszym wydarzeniu brał udział Piotr Kiliański, który grał na akordeonie, także żeby te wszystkie wieczorki tak ładnie to wszystko się komponowało.
A jakie macie dalsze plany?
Naszym następnym wydarzeniem planujemy zrobić taki wieczorek pani Grażyny, która przychodziła na nasze wydarzenia, tak się zżyła z nami i niedawno wydała tomik poezji, także chcieliśmy po prostu przybliżyć jej twórczość.
Ja jeszcze dodam, że pani Grażyna nas znalazła przez stronę naszą internetową. Ona do nas napisała prywatną wiadomość, bo wówczas nie była w Polsce, była za granicą i tak się zaczęła nasza przyjaźń.
Tak.
I postanowiliśmy, że jak będą jakieś wieczorki, będziemy ją informować i w momencie, kiedy będzie mogła być w Polsce, to weźmie udział w takim wydarzeniu i później włączyła się w działania tak jakby naszych wydarzeń.
Może zanim zakończymy, poprosiłabym was też o odczytanie fragmentu jednego z wierszy. Czy możemy to zrobić?
Ja tutaj mam, to nie jest wiersz, to jest bardziej takie moda na słowa, bo to było wydarzenie, Moda na słowa, wydarzenie było właśnie w muszli koncertowej w Świdniku i postanowiliśmy, jak na samym początku wspomniał Karol, wydrukowaliśmy koszulki z naszym logo, a z tyłu były cytaty Wierszy lokalnych naszych twórców i tam wystąpiły modelki. Modelki w tych koszulkach, był czerwony dywan, była właśnie też między słowami recytacja i to jest coś na, tak jakby twór na to wydarzenie. Moda na sukces, moda na zwyczajność, moda i uroda, moda stereotypowa, moda na ulicach, moda na codzienność, moda na coaching, moda w biznesie, moda na politykę, moda na deptaku, moda w galeriach, moda na zdrowie, moda sportowa, moda odlotowa, moda kulinarna, moda orientalna, moda filmowa, moda radiowa, moda lokalna, moda globalna, moda światowa, moda przemijająca, moda i moda, na wszystko moda, a moja moda to moda na słowa.